Siemka, ja jestem Adacho i nawet się ogoliłem na tę okazję. To znaczy ogoliłem się wczoraj, w sumie nie wiem nawet, kiedy to zobaczycie, więc ten wstęp już w ogóle nie ma sensu, ale chodzi o to, że ogoliłem się na okazję, w której Saitama, czyli jeden z najbardziej słynnych łysoli na świecie, a na pewno w świecie anime, wchodzi w końcu do akcji. Fan manga Dragon Ball X Saitama, autorem jest DragongarowLEE, czyli ten sam pan, który stworzył już słynny spin-off odrodzony jako Yamcha. Ja mam przyjemność czytać tę mangę po polsku ze względu na to, że jest ona dostępna w polskim tłumaczeniu na stronie DB Now. A jeśli chodzi o to, dlaczego mówię, że się ogoliłem na tę okazję, to jest ostatni rozdział i ostatnie omówienie na moim kanale. Dzisiaj się wszystko rozwiąże. Mam nadzieję, że czekaliście. Mam nadzieję, że jesteście tak samo podekscytowani jak ja. Tak jak mówię, nie wiem, kiedy wam to wrzucę, ponieważ nagrywam to na zapas jeszcze przed umówionym <laughs> grillem. Wiem, że jest majówka. Na pewno nie widzicie tego pierwszego, być może widzicie to albo drugiego, albo trzeciego. Tak czy siak, mniej tego wstępnego bajdurzenia. Przypomnijmy sobie, jak wyglądały ostatnie panele, ponieważ tym panelem, który teraz widzicie, zakończyliśmy ostatni rozdział. Saitama już leciał. W zasadzie no już leciał wcześniej i odcinek poprzedni wyglądał tak, że już myślałem, że może przyleci, ale jednak jeszcze nie przyleciał. Generalnie sprawa wyglądała tak, że Whis nie mógł sprowadzić Goku i Vegety ze względu na to, że oni trenują i gdzieś tam sobie biegają. To jest dość dziwne, ale jest to po prostu wymówka. Jaco leci z Saitamą na pole bitwy, a w zasadzie jeśli chodzi o sytuację z Genosem <laughs> i Coolerem, to ten obrazek wydaje mi się, że jest wystarczająco wymowny. Genos, mimo tego, że miał swoje chwile w walce z Coolerem, niestety przeciwko finałowej formie Coolera nie miał nic do powiedzenia. Został przekłuty, został wbity w skałę, w zasadzie bardzo podobnie to wyglądało jak w filmie, chociaż Genos tak naprawdę tutaj jeszcze sobie przypomniałem właśnie, że ostatkiem sił zaatakował Coolera pięścią wysokiego napięcia. Jest to atak, którym poraził Coolera prądem, aczkolwiek z tego co widzę i z tego co jestem sobie w stanie przypomnieć i wam, jest to niewystarczające, żeby poradzić sobie z Coolerem. Także od razu wam przypomnę, zanim przejdziemy do mangi, że jest to manga, którą możecie przeczytać, linki znajdziecie w opisie, tak jak powiedziałem, i bardzo chętnie przeczytam wasze propozycje odnośnie kolejnych fan mang. Być może podeślecie mi jakąś fajną, którą chcielibyście, żebym z wami tutaj przeczytał, albo żebym w ogóle ją poznał, ponieważ ja cieszę się na poznawanie kolejnych fanmang. No tak się składa, że Dragon Ball Super wychodzi co miesiąc, a i tak teraz widzimy w mandze to, co jest, to co było w filmie, także te wszystkie fanowskie mangi są bardzo fajną odskocznią, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że w tej, którą teraz czytamy, jest i kreska, i humor, i fajna fabuła. No ale dobrze, zobaczmy, jak się prezentuje Genos. <laughs> Z tego co widzę, nie prezentuje się dobrze. Może nie powinienem się śmiać, bo naprawdę jest w opłakanym stanie i w jego stronę nadlatują chyba kolejne ataki ze strony Coolera. A nie! To są... Chwila, moment. Gohan tu wygląda dosłownie jak Goku z sagi Namek. Jego strój jest tak samo obdarty, jak w pewnym momencie w sadze Namek. Gohan walczy z Coolerem. Mimo tego, że wydawało się do tej pory, że Gohan tak naprawdę jest jednym z tam może nie najsłabszych, ale no na pewno nie jest silniejszy od Genosa, tu wygląda tak, jakby fani Gohana mieli dostać przynajmniej jakiś moment dla siebie. Gohan próbuje zaatakować Coolera kopniakiem i mówi tutaj K. Czy to jest po prostu okrzyk?
O, chwilę, kotek chce wejść, a ja nie mam spodni. O nie, zaczyna się drapanie w drzwi, a jak już otwieram drzwi, to ona nie chce wchodzić. Czy Gohan mówi K po prostu dlatego, że kopie, czy może ma zamiar przygotować Kamehameha? Nie, jest tutaj ta druga opcja! Nie spodziewałem się tego, bo tutaj tak naprawdę na poprzednim panelu w ogóle to nie wyglądało, jakby przygotowywał Kamehameha. Aczkolwiek zazwyczaj w Dragon Ballu jak ktoś mówi K, to później mówi me, prawda? Jak już się powiedziało A, to trzeba powiedzieć on. Gohan po tym wykopaniu Coolera faktycznie wystrzeliwuje w jego stronę Kamehameha. Patrzcie, patrzcie teraz, patrzcie teraz. No chodź. Chodź. Nagrywam to bez spodni, tak jak kiedyś nagrywałem Q&A, także pozdrawiam wszystkich fanów Q&A. Ostatnio tam ktoś zostawił komentarz pod starym odcinkiem. Ha! Gohan wystrzeliwuje ten atak w stronę Coolera i wygląda na to, że dojdzie on do celu, tylko kwestia tego, czy zostawi jakieś obrażenia na Coolerze. Cooler jest okej, faktycznie trafiony tym atakiem. Wygląda na to, że tutaj nawet nie stawia bloku, chociaż <laughs> biorąc pod uwagę, że to nie jest Gohan jakiś tam, wiecie, Ultimate czy coś w tym stylu. To jest po prostu Gohanek, który przed chwilą miał zielony dres, a to, że zmienił strój, to nie zmienia faktu, że to nadal jest Gohan z zielonego dresu, prawda? Nie szata zdobi człowieka, możemy się umówić. Więc mimo tego, że ten atak trafił Coolera, <laughs> Gohan po tym ataku jest kompletnie wycieńczony? Co to ma w ogóle znaczyć? Opada na ziemię? Świetnie, jeden dobry cios i już po nim. Nie, to jeszcze nie koniec. Nasi tutaj trójka łysych bohaterów komentuje to wszystko. Zostały jakieś senzu? Pyta Piccolo. Nie, już wszystkie zużyliśmy. <laughs> Krillin i Tenshinhan jedli sobie senzu po prostu jak popcorn, oglądali, jak Gohan walczy. Dawaj, Gohan! Masz jeszcze trochę? Bo mi już się skończyły. Nie no, przecież to niemożliwe, bo jedno senzu napycha brzuch, prawda? Pamiętacie, jak Yajirobe zjadł całą garść i potem wyglądał jak Renata Beger? Jakim cudem on prawie... <laughs> Już chciałem przeczytać jakim kudem, bo to przecież jest Cooler, ale tutaj... Jakim cudem on prawie nie odniósł obrażeń? No bo to Gohan z zielonego dresu. O Jezu, zobaczcie go. Czemu on w ogóle jest tak dziwnie narysowany? Jakby model postaci jest identyczny jak Cooler z filmu, ale kolory są dość dziwne. Przecież zobaczcie, jakie kolory miał Cooler. Cooler przecież był trochę fioletowy, trochę biały, no nie? O, tak to wyglądało. A tutaj on jest cały biały. Nie wiem, dlaczego tak to zostało narysowane. No przecież są elementy tutaj, te kryształy ma narysowane na czarno, ale okej, może po prostu nie chciało mu się kolorować. W sumie nie jest to aż taka duża różnica. Tak czy siak, Cooler, z tego co widzę po ręce i po frotce, to właśnie Gohana wbił nogą w ziemię. Tak to by wyglądało, że to Gohan właśnie teraz gryzie dżdżownicę. Tak, to Gohan, okej, możemy teraz zobaczyć jego twarz, bo Cooler oplątał swój ogon wokół jego nogi, wyciągnął go z ziemi. Gohan nie jest w stanie już nawet wyartykułować ani jednego słowa, które istniałoby w słowniku. Widzę, że po jednym roku treningu prześcignąłem was wszystkich. Śmiertelnik czy też Bóg, nikt mi już nie zagraża. W sumie chciałbym zobaczyć... O! <laughs> Goku i Beerus... A nie, Goku i Beerus psiknęli, bo Cooler coś powiedział innego. Wyeliminuje wszystkich. I boskich Super Saiyan, i bogów zniszczenia. Okej, Goku i Beerus psiknęli, bo Cooler ich obmawia, prawda? Za plecami. Aczkolwiek wydawało mi się, że przez chwilę jakby chciałem to przeczytać od lewej do prawej i chodziło o to, że Bóg... Tylko wtedy Vegeta też powinien psiknąć, prawda? On też ma transformację w Boga. Boskich Super Saiyan i bogów zniszczenia. Czemu Vegeta nie psiknął? Gohan jest odrzucony, trafia w skałę, leży praktycznie nieprzytomny na ziemi. Przypomina mi to sytuację z Majin Buu Sagi, kiedy też został tam wyrzucony i przez pół sagi leżał na trawniku. <laughs> Nieprzytomny. I wszyscy myśleli, że nie żyje. Gohan! Piccolo nagle coś zauważa. O! Ktoś jeszcze przyleciał. A co to za noga? To nie jest but Saitamy. To stawiam, że to Herkules. Jamsza. Jamsza przyleciał na ratunek, okej. Heja! Wasz idol już przybył! He thinks he's on the team. Jamsza, co ty tu robisz? Cóż, nie mogę mu siedzieć w domu. Podobno zjawił się starszy brat Freezera, tak? Nie mogę mu siedzieć w domu, więc postanowiłem umrzeć. Oczywiście wiem, że nie mam dość siły, by móc się z nim mierzyć. Macie jeszcze trochę tego sensu? I tej kolki? Też chcę popatrzeć. <coughs> Jamsza przyszedł pomóc. Ale mam w sobie dumę wojownika i nie mogę tak tego zostawić. Jamsza! A gdzie on poleciał? Ale nam pokazał, co? Tenshinhan jest po prostu tak uwalony, jakby robił tego questa w Wiedźminie, w DLC, w dodatku, przepraszam, nie w DLC, tylko w dodatku. Nie wiem, jaka jest różnica, ale ktoś mi ostatnio poprawił. Serca z kamienia, jak trzeba było Witolda von Everec wybawić na weselu i tam było takie zaganianie świń w błocie. To tak właśnie Tenshinhan wygląda, jakby wszedł do zagrody pełnej błota i zaganiał świnie do zagrody. Czy tam były jakieś kury czy świnie? Chyba świnie to były. Jamsza ma rację, może i nie za mocnymi, ale wciąż jesteśmy wojownikami. Ja też się dołączę do tej walki. Nie wierzę, że Piccolo został zmotywowany przez Jamszę i nagle Piccolo też dołącza do walki. Chyba będziesz moją pierwszą ofiarą, mówi Cooler do leżącego Gohana, który faktycznie nie jest w stanie się już obronić, ale nagle uwagę Coolera odwraca lądujący obok Jamsza. Hej, ty jesteś ten Cooler, tak? Pomińmy zbędne gadki i przejdźmy do czynów. Ile dajecie mu sekund? Albo ile dajecie mu ciosów, bo tutaj trudno zmierzyć to, w sekundach trudno to zmierzyć. Powiedzmy, ile dajecie mu ciosów. Ja daję mu jeden. Pokażę ci moc mieszkańców ziemi, którzy nie są Saiyanami ani niszczycielami. Jamsza doskakuje w stronę Coolera, pięści porywiste jak wilcze kły. Oczywiście to jest jego popisowy atak. Próbuje, okej, atakuje Coolera, próbuje go zaatakować, ale wiecie, jak to wygląda? Jak ta scena, w której Krillin próbował atakować perfekcyjnego Cella, a Cell oglądał swoje ciało i nawet nie zwracał uwagi na to, że jest atakowany. Jamsza wygląda na to, że wyprowadził całe combo, całą kombinację w stronę Coolera, a tutaj Piccolo w ogóle wygląda tak, jakby te kadry były wzięte z walki z Androidem 17 w Dragon Ballu Z. Tak czy siak Piccolo dołącza się do tego wszystkiego. Jeszcze w stronę Coolera lecą Kienzany i on je wszystkie trzy łapie w palce, między palce łapie trzy Kienzany. Działo Kikong! Jeszcze do tego doskakuje Tenshinhan i z tych wszystkich ataków to wydaje mi się, że ten ma największą szansę na to, żeby się powiódł, ponieważ pamiętamy, co Tenshinhan zrobił w sadze Cella, wspomnianej przeze mnie przed chwilą.
O! Ziemia jest zniszczona, <laughs> ale Cooler stoi niewzruszony. Okej, chyba sobie żartujesz. Tyle ataków i żadnego efektu. He, zupełnie jakby komar próbował ugryźć dinozaura. Czyli jakby, no nie zrobił mu żadnych obrażeń, ale trochę poirytuje. Ja bym tak to zinterpretował. Cooler wzlatuje w powietrze. Czas już zakończyć wasze wysiłki. O, <laughs> to jest moment, w którym Saitama wkracza. Ten atak został wyrzucony przez Coolera. Nie! Krzyczy Piccolo. To było nawet zabawne, ale czas już się pożegnać z tą waszą ziemią. Cooler faktycznie rzuca atak w stronę ziemi. Nie ma opcji, żeby ktoś poradził sobie z tym innym, z tym atakiem jak nie Saitama. Chyba że Genos jeszcze jakimś cudem wkroczy do akcji. Piccolo jaki zdenerwowany! Jest zbyt wielka! Co robić? O! Yamcha doskakuje do tej kuli energii i próbuje ją powstrzymać. W sumie Yamcha nie został zaatakowany, także to jest normalne, że jest jeszcze przytomny. Co za gość, myśli sobie Piccolo. Dragon Garou Lee jest chyba fanem Yamchy, wiecie co? Fakt, że stworzył tego spin-offa odrodzony jako Yamcha i teraz w tej fanmandze daje Yamchy naprawdę fajne momenty, mimo tego, że on w ogóle nie jest silny, ale stara się, jakby jest pierwszą osobą do przepychania. Tenshinhan w ogóle wyrósł sobie dodatkową parę rąk, bardzo mi się podoba. Ziemianie tutaj dostali kawałek fajnej fabuły, mimo tego, że jakby faktycznie nie są w stanie nic zrobić, w tamtym momencie w fabule no raczej nie byliby w stanie nic zrobić. Piccolo oczywiście nie miał żadnej nowej formy, także wiadomo, o co chodzi, ale nie zostali tutaj zbezczeszczeni, walczą do samego końca. <laughs> Haha, wspaniale, równie dobrze możecie się już poddać. To w ogóle wygląda jak też scena z pierwszego filmu z Coolerem. Też Goku przepychał sam taką kulę, prawda? Gohan i Genos chyba jeszcze lecą im pomóc, zobaczcie! Gohan i Genos faktycznie pomagają przepychać ziemianą kulę. Nie mogę tak skończyć, nie pozwolę zmienić tej planety w pył. Nie możemy się poddać. Właśnie tak, mówi tutaj chyba jakiś narrator. Kula jest przepychana, ale nagle Piccolo coś czuje. Czuje, jak zbliża się do nas jakaś ogromna siła. Oby to był Goku albo Vegeta. Nie, to zupełnie inna moc. Saitama wzlatuje po raz pierwszy w tej walce i wygląda na to, że przechyli szalę zwycięstwa na stronę naszych bohaterów. I fajne jest to, że jeśli dobrze się domyślam, to Saitama, mimo tego, że będzie tą, powiedzmy, siłą, która przeważy i przechyli szalę zwycięstwa na stronę Ziemian, to nie będzie tak, że wszyscy będą leżeć martwi i Saitama jakby sam nagle pokona Coolera, bo w Dragon Ballu często tak jest, że wszyscy leżą martwi i w końcu wchodzi Goku i sam sobie radzi. Nie, Saitama tutaj po prostu pomoże. O, jest i kadr, który muszę wam pokazać w taki sposób. Błysk w oku Saitamy i jego słowa, seria ciosów na poważnie. Chyba świadczą o tym, że kończymy powoli tę walkę. Cios na poważnie, mówi Saitama, uderzając tę kulę. Serious punch. Okej, dobra. Serious punch. Mamy poważne uderzenie. Kula jest przepchnięta <laughs> tym jednym ciosem. Że jak? Nie! I chyba wygląda na to, że to jest kopia po prostu filmu z Coolerem, więc jeśli bierzemy pod uwagę, że mamy tutaj wydarzenia właśnie wzorowane na filmie z Coolerem, plus też Resurrection of F, co już mówiłem wcześniej, no to możemy się spodziewać, że to jest raczej koniec tej walki i że Cooler zostanie wypchany w słońce, bo tak właśnie było w filmie. Cooler jest przepychany, jest wypchany w kosmos, <laughs> Saitama ląduje na ziemię. Wszyscy się dosłownie dziwią, co tu się właśnie wydarzyło. Mistrzu! O, Genos, cześć. Wyglądasz na dość pobitego.
Delikatnie mówiąc. Mistrzu? Co to za jeden? Dziwi się Krillan. To przecież Saitama. Nie poznałem go. Nie, to nie może się znowu dziać. Nie zgadzam się. Ej! Cooler jeszcze jest w stanie odepchnąć tę kulę? Czy nie? Odepchnął tę kulę, ale jest wysłany w kosmos. Huh, jakim cudem odbili tak dużą kulę energii? Który z nich tego dokonał? Jak może istnieć ktoś aż tak silny? W końcu pozbyliśmy się tego kosmity. Poczekaj, Genosku, coś słyszę. <laughs> Czyli chyba wygląda na to, że jeszcze będziemy mieli drugą rundę, w której Saitama sam sobie poradzi z Coolerem. Tak to widzę. Może przybyli ci Saiyanie. Zatem... O! Co jest? Cooler jeszcze się zaczyna power-upować dodatkowo? Nie mówcie. Co to jest za transformacja? Tego się nie spodziewałem. Myślałem, że Cooler zostanie wysłany w słońce. Okej, Dragon Garoli. Pan jak mi teraz zaimponował. Jeszcze nie kończymy. Myślałem, że to już będzie koniec tej całej historii, a Cooler to jest szósta forma Coolera, kurwa. Bo tak naprawdę, okej, Cooler nigdy nie pokazał tych form zredukowanych, więc można powiedzieć, że to jest dopiero druga transformacja Coolera, bo miał zwykłą formę. Potem mieliśmy finałową formę, która jest zazwyczaj nazywana piątą formą, więc to jest szósta forma Coolera. <laughs> Ale fajnie wygląda, podoba mi się to, że tutaj jest ona po prostu jakby ulepszoną piątą formą, nie? Już się bałem, że może będzie jakaś złota forma. Co powiecie na to? Cooler powraca! W ogóle trzymał coś takiego w zanadrzu? Kim jest ten Cooler? Saitama dalej ma ten chill. Cóż, coś się do nas zbliża. Czy to ten Cooler? <laughs> On nawet nie jest świadomy tego, że przed chwilą to Coolera wypychał tą kulą. Cooler przyleciał, prezentuje swoją przemianę przed naszymi bohaterami. Miał jeszcze jedną przemianę w zanadrzu? Gohan jest po prostu oszołomiony. Nie widzę tu żadnych Saiyan, więc kto odbił moją technikę? <laughs> Saitama dalej jest rysowany jak jajeczko. A coś ty za jeden? Bawię się w bohatera. A co mnie to? Zdychaj! Spieprzaj stamtąd! Wykrzykuje Piccolo. Dobra. Pytałem, ile dajecie ciosów Yamszy. Teraz pytam, ile dajecie ciosów Saitamy Coolerowi. Ile ciosów Saitamy przyjmie Cooler, zanim zostanie pokonany? Cooler bez żadnego namysłu po prostu łapie Saitamę w potężnego kiblasta, dosłownie z najbliższej odległości próbuje spopielić, zdmuchnąć z powierzchni ziemi naszego łysego bohatera. Mistrzu! Pyta Genos, a w zasadzie krzyczy Genos, nie pyta, nie? <laughs> Nie pytaj. Już nie ma tutaj kogo pytać. Saitama w oczach wszystkich już nie istnieje, ale w moich oczach i prawdopodobnie w waszych oczach też, jedyne co ucierpiało to prawdopodobnie jego strój. O! <laughs> Kurwa, po prostu za dużo już tych mang przeczytałem, wiem jak to się kończy. Kto następny? Saitama został faktycznie trochę pokiereszowany, aczkolwiek to tylko brud. Myślisz, że możesz zaatakować mnie prosto w twarz i tak po prostu sobie odejść? Że jak? Seria ciosów na poważnie. Kolejny raz mamy ten sam ruch Saitamy. Okej, dobra, znowu wam muszę pokazać to, bo to jest w dwóch panelach.
Cios na poważnie! Saitama na poważnie teraz uderza Coolera, który jest kolejny raz wysłany w powietrze. Jestem ciekaw, czy teraz to będzie w końcu finał tej walki, czy zostanie wysłany. Okej, został wysłany na poważnie w słońce. Nasi bohaterowie z Dragon Balla Z są zdumieni, ale Genos wie, jaką mocą dysponuje Saitama. Cooler jest wysłany faktycznie w słońce i to jest koniec! Z moich ciuchów zostały same skrawki. Akurat jak skończyły mi się stroje. <laughs> Saitama nie ma nawet stroju już żadnego. Nie wierzę! Skąd on ma taką siłę? Zastanawia się Ten Shinhan. Co jest? Piccolo przecież ma strój ubraniowy. Wysłałeś go prosto w słońce. Bardzo urosłeś w siłę. Zaraz, to przecież... Nie tak szybko! Nie wierzę! Jeszcze Tauser złapał Krillana i trzyma sztylet przy jego szyi? Puszczaj Krillana! Nie mam pojęcia, jak udało wam się pokonać wielmożnego Coolera, ale wiem, że w moim stanie nie mam z wami żadnych szans. Dlatego zrobimy tak. O! Coś! To <laughs> Jaco uratował Krillana, atakując go od pleców tym swoim pistolecikiem kosmicznym. I po sprawie Jaco. Chyba w końcu zmienię o tobie zdanie. Ej, Piccolo, znasz tego gościa? Tak, spotkałem go kilka lat temu. Ostatnio w tym rozdziale specjalnym widzieliśmy, jak Piccolo spotkał Saitamę, jak uratował Saitamę przed tymi żołnierzami Frizy, co wtedy Saitama jeszcze miał włosy. Nazywam się Yamcha, proszę, weź mnie na ucznia. Odmawiam. Zaraz, dlaczego? <laughs> Mistrzu, muszę ci coś powiedzieć, mówi Genos. Co? Najpierw powróciłem na tamten świat za pomocą doktora Smródkowskiego, lecz zostałem poważnie uszkodzony. Potem dwójka genialnych naukowców, doktor Brief i jego córka dali mi to ciało, bym mógł latać po niebie. Szkoda, że nie trwało to zbyt długo. Lecz poznałem na tym świecie wielu ludzi z tak ogromną siłą, że byliby zdolni zostać jednymi z najlepszych w stowarzyszeniu z bohaterów. Mam powody podejrzewać, że możemy tu spotkać jeszcze potężniejsze jednostki, dlatego przez trening tutaj możemy się jeszcze bardziej wzmocnić. Genos tutaj po prostu mówi dwie strony przemyśleń do Saitamy, na co Saitama pewnie odpowie soka. Do tego znajduje się tu 7 legendarnych kul, które po zebraniu razem mogą spełnić życzenie ich posiadacza. Może jeśli zdecydujemy się je zebrać, rozwieje to twoją nudę, mistrzu, bo podczas wyprawy mogą nas spotkać ekscytujące przygody. Chciałbym, byś poczuł to, co ja zaznałem w tym świecie, pełnym wzlotów i upadków oraz nagłych zwrotów akcji. Co ty na to, mistrzu? Może zostaniemy w tym świecie na jakiś czas? <laughs> To spojrzenie Saitamy jest bardzo wymowne. <laughs> Nie, lepiej wracajmy do domu. I jutro ma rozpocząć się wyprzedaż. Zatem ja też wracam do domu. To jest koniec tej mangi. To jest koniec tej mangi. On na pewno żartował. Nic nie może spełnić dowolnego życzenia. I wrócili. I to jest koniec tej mangi. Koniec, ostatni panel, ostatni rozdział. Jeśli miałem ocenić tę mangę w skali od 0 do 10, daję jej 9. Rysunki, bardzo fajna fabuła. Mimo tego, że tutaj były elementy, na które mogliśmy patrzeć poważnie, jak transformacje, walki na śmierć i życie i tak dalej, ziemia w zagrożeniu, to i tak było to ubrane w jakby balans między humorem a tą powagą był naprawdę bardzo fajnie zachowany i mimo tego, że jakby wiadomo, w jaki sposób się to skończy, to i tak bardzo dobrze się bawiłem, były momenty ekscytujące. Naprawdę oceniam tę mangę na solidną 9.
Mimo tego, że jakby, mówię, zakończenie było wiadome, to i tak było to ubrane w taki fajny sposób, w taką fajną formę, że czytało się to dobrze. No i mówię, kreska naprawdę rewelacyjna, Dragon Garrow Lee jest świetnym rysownikiem. Mówiłem to wcześniej, ale mam wrażenie, że on naprawdę genialnie, na bardzo dobrym poziomie zna oba uniwersa, bo wie, w jaki sposób po prostu połączyć te dwa uniwersa w taki sposób, żeby to ze sobą dobrze współgrało, żeby zachować cechy i uniwersum One Punch Mana, i uniwersum Dragon Balla, i te cechy uniwersum Dragon Balla, które na przykład były pokazane w poprzednim odcinku, którym wrzuciłem na kanał, że nie można przerywać transformacji, albo że nasi bohaterowie, prawda, stoją obok i oglądają to wszystko. Po prostu jest to perfekcyjny miks obu tych dwóch uniwersów i uważam, że naprawdę jeśli jesteście fanami albo jednego, albo drugiego uniwersum, to fajnie, albo jeśli jesteście tym bardziej fanami dwóch uniwersów, tak jak ja, chociaż na temat uniwersum Saitamy, One Punch Mana, no nie wiem za dużo, nie jestem znawcą, prawda? To uważam, że naprawdę ta manga powinna wam się spodobać. Także bardzo, bardzo dziękuję wam za oglądanie, za dotrwanie do tego momentu. Czekam na waszą opinię w komentarzach. Napiszcie mi, jak wam się ta manga podobała, jak byście ocenili ją w skali od 0 albo od 1 do 10. Ja, tak jak powiedziałem, daję 9. A jeśli podobały wam się moje omówienia, cieszę się. Bardzo, bardzo dziękuję. Zostawcie lajka, jeśli tak. W sensie, jeśli wam się podobało. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, to zachęcam was do tego, żebyście zostawili suba. I mówię, nie wiem, kiedy widzicie ten film, może drugi, może 3 maja, prawdopodobnie trzeci albo drugi wieczorem. Prawdopodobnie 2 maja wieczorem, a jeśli nie, to trzeci. Nieważne, tak czy siak. Widzimy się niebawem, trzymajcie się, na razie. Cześć. I jeszcze raz miłej majówki. Dziana.